Mija trzydziesta dziewiąta rocznica wybuchu stanu wojennego. O ocenę tamtych wydarzeń zapytam dzisiaj w krótkiej rozmowie pana Krzysztofa Kierskiego z Biura Badań Historycznych Olsztyńskiej Delegatury Instytutu Pamięci Narodowej. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Na początek proszę powiedzieć, czym właściwie był stan wojenny. Mija już trzydzieści dziewięć lat i młode pokolenie bardziej kojarzy hasło, aniżeli istotę tego bardzo ważnego, choć tragicznego wydarzenia w naszej historii.
Stan wojenny wprowadzony trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku był niewątpliwie odpowiedzią komunistycznych władz Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej na rozwijający się i jednocześnie rosnący w siłę wolnościowy ruch Solidarności, który narodził się latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Przypomnijmy bowiem, że ta fala strajków z lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, z której narodziła się Solidarność, zmieniła w jakimś stopniu Polskę i nastawienie Polaków do sytuacji panującej w kraju w ostatnich kilkudziesięciu latach od drugiej wojny światowej. To doświadczenie wolności oraz wiara, że działając razem można coś zmienić, no niestety zderzyły się z komunistyczną rzeczywistością i całkowicie ją obnażyły. Przypomnijmy, że skupiający blisko dziesięć milionów ludzi, czy też członków Niezależny Samorządny Związek Solidarność, a wokół, a wokół niego organizacje rolników, studentów, prawników, artystów, wybierając w sposób demokratyczny spośród siebie swych przedstawicieli, pokazały tak naprawdę fasadowość i fikcję komunistycznej ideologii. A to przekonanie o słabości własnej pozycji było szczególnie bolesne dla władz P R L właśnie po sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku i pokazywało, że tak naprawdę komunizmu i komunistów nikt w Polsce po prostu nie chce. No więc wobec takiej sytuacji władzy pozostała jedynie przemoc i właśnie po nią sięgnięto trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Zatem wprowadzenie stanu wojennego, gdybyśmy mieli jednym zdaniem podsumować, miało na celu niewątpliwie złamanie tego kręgosłupa moralnego wielkiego ruchu społecznego, jakim była Solidarność, oraz zatrzymanie tego polskiego zrywu do wolności.
W takim razie dziękuję za wyjaśnienie. Zatem spróbujmy spojrzeć na ten czas z perspektywy naszego regionu. Na Warmii i Mazurach z pewnością miały miejsce jakieś spektakularne zdarzenia związane z ruchem oporu przeciwko komunistycznym władzom. <clears throat> Czy z okresu stanu wojennego mógłby Pan przybliżyć takie historie naszym widzom?
Tak naprawdę w dobie zakazów i rygorów narzuconych przez twórców stanu wojennego w pewnym sensie każda próba zamanifestowania swojego sprzeciwu wobec władz komunistycznych mogła urastać do miana wydarzenia spektakularnego. To wprowadzenie stanu wojennego nie wpłynęło w naszym regionie na całkowite zaprzestanie działalności antypaństwowej członków Solidarności. Już czternastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a zatem dzień po wprowadzeniu stanu wojennego, pracownicy olsztyńskich zakładów opon samochodowych Stomil rozpoczęli strajk. Blisko wówczas czterystu pracowników zdecydowało się na podjęcie protestu w związku z wprowadzeniem stanu wojennego, za co niestety siłą zostali usunięci z fabryki przez funkcjonariuszy ZOMO, a część z nich, co gorsza, została aresztowana i skazana na kary pozbawienia wolności. Inną formą odwagi było na przykład rozwieszenie piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku przez uczniów Liceum Ogólnokształcącego w Kętrzynie plakatów o treści, o treści antyrządowej, za co też zostali usunięci ze szkoły, a nawet pozbawieni na rok wolności. Charakterystycznym elementem tej już podziemnej po delegalizacji Solidarności, działalności Solidarności regionu warmińsko-mazurskiego było chociażby wydawanie ulotek i pism drugoobiegowych, jak na przykład słynny Rezonans, co, dodajmy, w okresie stanu wojennego mogło stanowić akt i stanowiło wręcz akt dużej odwagi. W Olsztynie odbywały się także spacery mieszkańców podczas emisji dziennika telewizyjnego. To też taki charakterystyczny element dla naszego regionu. Być może nie tylko dla naszego w skali ogólnopolskiej, ale dla Olsztyna jest to zawsze podkreślane dla okresu stanu wojennego. Dodam tylko, że podczas jednego z takich spacerów trzeciego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku wzięło w nim udział blisko siedem tysięcy osób, pamiętając jednak o rygorach, jakie panowały w tamtym okresie.
Cóż więcej, no, odbywały się również na terenie ówczesnego województwa olsztyńskiego manifestacje związane z rocznicą podpisania porozumień sierpniowych, czy też manifestacje solidaryzujące się, przepraszam, z internowanymi i aresztowanymi. Różnych tych jednostkowych działań o charakterze antyrządowym, antypaństwowym było na tyle dużo, że po prostu no, niemożliwym byłoby ich kompletne wymienienie podczas tej rozmowy.
To dziękuję bardzo za odpowiedź. Bardzo ciekawe fakty, zatem na koniec zapytam o ocenę tamtych wydarzeń. W kilku słowach proszę o komentarz, jak stan wojenny wpłynął na polską drogę ku wolności.
Stan wojenny niewątpliwie był próbą zepchnięcia społeczeństwa i narodu z drogi ku wolności. Jego wprowadzenie trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku było także końcem nadziei dla milionów Polaków na zmianę ustroju komunistycznego, ponieważ wprowadzenie stanu wojennego oznaczało też koniec tego przysłowiowego karnawału Solidarności. Wojciech Jaruzelski i generalnie cała propagandowa machina Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej powielała kłamstwo, jakoby stan wojenny w Polsce został wprowadzony w związku z fatalną sytuacją, także ekonomiczną, wobec której władza została zmuszona do reakcji. No, nic bardziej mylnego. W rzeczywistości komuniści nie chcieli pogodzić się z istnieniem niezależnej organizacji, jaką była Solidarność. Zapytała wreszcie pani o ocenę stanu wojennego. No ta ocena stanu wojennego może być tylko jedna, negatywna. Chociażby na potwierdzenie tego kilka, kilka liczb, szanowni państwo. No w czasie stanu wojennego internowano blisko dziesięć tysięcy osób, z czego ponad tysiąc, dokładnie chyba tysiąc osiem stanowiły kobiety. Około dwanaście tysięcy osób zostało skazanych przez sądy wojskowe i powszechne. Wobec ponad dwustu tysięcy orzekały tak zwane kolegia do spraw wykroczeń. Ponad dwa i pół tysiąca osób zmuszono do wyjazdu z kraju na tak zwaną przymusową emigrację z biletem w jedną stronę. Tysiące osób zostało zwolnionych z pracy. Stan wojenny to także dramat setek dzieci, które z uwagi na internowanie rodziców nie trafiały do opiekunów z rodziny. Trafiały najgorzej jak mogły, do sierocińców, do domów opieki nad młodocianymi. To również setki przerwanych marzeń i planów młodych, młodych ludzi. No i wreszcie Ta największa cena stanu wojennego, ofiary śmiertelne, które według dostępnych badań historycznych mogły nawet liczyć około stu osób. No, wydaje mi się, że już same te liczby mogą stanowić ocenę stanu wojennego, choć nie jest to na pewno jedyny wymiar oceny tego zbrodniczego aktu, jakim było wprowadzenie stanu wojennego w Polsce.
Rozumiem. W takim razie dziękuję bardzo za rozmowę, a naszych widzów zachęcam do śledzenia strony R O D M Olsztyn, profilu na Facebooku oraz Twitterze, gdzie znajdą Państwo wiele ciekawych publikacji poświęconych polskiej polityce zagranicznej i nie tylko. Dziękuję bardzo.
Kłaniam się Państwu.